Cześć! Dziś przyjrzymy się podstawom ustawy oraz najważniejszym wskazówkom, które warto znać, aby skutecznie działać w obszarze pożytku publicznego. Na początek omówię, czym w ogóle zajmuje się ustawa i jakie są jej najważniejsze punkty. Następnie przejdziemy do formalności związanych z zakładaniem organizacji. Opowiem też o tym, jak współpracować z administracją publiczną oraz jak działać w obszarze zamówień publicznych i klauzul społecznych. Zacznę od tego, czym są organizacje działające w sferze pożytku publicznego. To zazwyczaj organizacje pozarządowe, które realizują działania ważne dla społeczeństwa. Można tu wymienić na przykład pomoc społeczną, ochronę zdrowia czy edukację. Kluczowe jest to, że ich celem nie jest zarabianie pieniędzy, ale działanie na rzecz dobra wspólnego. Działalność w sferze pożytku publicznego obejmuje szeroki wachlarz dziedzin, od pomocy społecznej, przez edukację i kulturę, aż po ochronę środowiska i turystykę. Dzięki temu organizacje mają wiele możliwości, aby działać na rzecz ważnych spraw. Przejdę teraz do formalnych wymogów, jakie musi spełnić nowa organizacja. Jeśli chcesz założyć organizację, musisz zdecydować, czy będzie to stowarzyszenie czy fundacja. Oto, co trzeba wiedzieć: stowarzyszenie. To grupa co najmniej 7 osób, które wspólnie realizują określone cele. Wymaga zebrania założycielskiego, podczas którego ustala się statut i wybiera władzę. Fundacja. Jej działalność opiera się na majątku przekazanym przez fundatora. Również wymaga statutu, który określa cele i zasady działania. Najważniejszym krokiem jest rejestracja w Krajowym Rejestrze Sądowym, KRS. Potem organizacja uzyskuje osobowość prawną. Następnie trzeba zgłosić się do Urzędu Skarbowego po NIP oraz do GUS po numer REGON. Współpraca z administracją opiera się na zasadach takich jak pomocniczość, partnerstwo i jawność. Administracja publiczna może zlecać organizacjom realizację różnych zadań publicznych albo udzielać dotacji. Warto wiedzieć, jak przygotować dobrą ofertę, aby zwiększyć swoje szanse na sukces. Organizacje często biorą udział w realizacji zamówień publicznych, zwłaszcza tych z klauzulami społecznymi. Klauzule te pozwalają wymagać od wykonawców, aby angażowali osoby zagrożone wykluczeniem społecznym, np. osoby bezrobotne czy osoby z niepełnosprawnością. To świetna okazja, aby realizować swoje cele społeczne. Jak przygotować ofertę? Chcąc złożyć ofertę na zlecenie zadania publicznego, trzeba dobrze się przygotować. Opis zadania, dokładna kalkulacja kosztów i wskazanie zasobów to kluczowe elementy. Pamiętaj też, aby zapoznać się z wymaganiami konkursu, to naprawdę ułatwia sprawę.
Dzięki za obejrzenie. W tym filmiku opowiedziałem o podstawach ustawy o działalności pożytku publicznego, krokach do założenia własnej organizacji i zasadach współpracy z administracją. Mam nadzieję, że te wskazówki okażą się pomocne w Twojej drodze do tworzenia pozytywnych zmian. Jeśli masz pytania lub chcesz zobaczyć więcej takich materiałów, zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał. Powodzenia w rozwijaniu Twojej organizacji i działania na rzecz dobra wspólnego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.